Siemka, chcę tylko powiedzieć, że to moja pierwsza nuta i w ogóle u wielu youtuberów był już Brawl Stars i był Fortnite, tylko gdzie Minecraft? Dobra, bez tego zaczynamy za chwilę. 3, 2, 1. Lecimy. Zostań moją Alex, moim villagerem zostań. My zombiakiem dla ciebie se miecza skryję, zostań moją Alex, moim villagerem zostań. Mym craftingiem dużo razy go użyję. Chodź do tego domku się schowamy przed klipciami, chodź do tego pieca se upieczemy steka, chodź do tego domku się schowamy przed klipciami, chodź do tego pieca se upieczemy steka. Koks, masz zbrojkę, mocną łopatę, dla ciebie dzisiaj Sewika oswoję. Koks, masz tę zbrojkę, mocną łopatę, dla ciebie dzisiaj Sewika oswoję. Dzisiaj kop, kop, dalej craftuj, chodźmy razem do endu. Kop, kop, dalej craftuj, dla mnie zbroja, o rety. Kop, kop, dalej craftuj, chodźmy razem do endu. Kop, kop, dalej craftuj, dla mnie zbroja, o rety. Minecraft ma kolory, gdy wychodzi wtedy nowa wersja. Minecraft ma kolory, dzisiaj wyszła nowa wersja. Minecraft ma kolory, gdy wychodzi wtedy nowa wersja. Minecraft ma kolory, bo dzisiaj wyszła nowa wersja. Kop, kop, na, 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 kop, kop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tam, chodź, chodź dzisiaj tam. Kop, kop, na, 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 kop, kop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tam, chodź, chodź dzisiaj tam. Zostań moją Alex, moim villagerem zostań. My zombiakiem dla ciebie se miecz spluję, zostań moją Alex, moim villagerem zostań. Mym craftingiem dużo razy go użyję. Chodź do tego domku się schowamy przed skrypciami, chodź do tego pieca se upieczemy steka, chodź do tego domku się schowamy przed krypciami, chodź do tego pieca se upieczemy steka. Przerwa na zostawienie suba, jeżeli wam się podoba. Powiedz, powiedz, co masz w ręce. Powiedz, powiedz, co tam trzymasz. Niech wiedzą to wszyscy, że masz coś tam w ręce. Tak, tak, powiem im, że ty masz coś tam dziś. Tak, tak, powiem im, że ty masz w ręce TNT. Oni znają twoje rzeczy, a ty jesteś moim wrogiem. Rozwalasz ciągle wioski, wiem, że to jest prawda. Oni znają twoje rzeczy, a ty jesteś moim wrogiem. Rozwalasz ciągle wioski, wiem, że to jest prawda. Kop, kop, na, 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 kop, kop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tam, chodź, chodź dzisiaj tam. Kop, kop, na, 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 kop, kop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tam, chodź, chodź dzisiaj tam.
Zostań moją Alex, moim villagerem zostań. Mym zombiakiem dla ciebie se miecz zbuduję, zostań moją Alex, moim villagerem zostań. Mym craftingiem dużo razy go użyję. Chodź do tego domku się schowamy przed krypciami, chodź do tego pieca se upieczemy steka, chodź do tego domku się schowamy przed krypciami, chodź do tego pieca se upieczemy steka. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, do zobaczenia i cześć. Zostawcie suba i lajka.